Jesteś osobą zamkniętą w sobie? Czujesz, że masz zablokowane emocje? Tłumisz to, co czujesz? A może nawet nie wiesz, co czujesz? Jeżeli tak, to może to wynikać z zahamowania emocjonalnego. To schemat, którego kiedyś się nauczyłeś, aby dopasować się do otoczenia i przetrwać. Teraz takie zahamowanie wpływa negatywnie na relacje z innymi i twoje zdrowie. Dziś pomogę Ci zrozumieć, dlaczego tak jest i podpowiem, jak z tego wychodzić. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od piętnastu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z materiałami. Aby zrozumieć podłoże zahamowania emocjonalnego, trzeba rozpoznać jego przyczynę. Co w Twojej historii spowodowało takie funkcjonowanie? Rodzimy się z całą paletą emocji i wyrażanie emocji pomaga nam komunikować się ze światem. Jedną z przyczyn może być wychowywanie się w domu autorytarnym, w którym panował duży rygor, trzeba było się dopasować, nie robić problemów. Może być też tak, że musiałeś być cicho, nie przeszkadzać innym, bo inaczej byłeś krytykowany, oceniany, nazywany niegrzecznym dzieckiem, trudnym dzieckiem. Twoje emocje były dla opiekunów czymś, z czym sobie nie radzili. Nie było zgody na ekspresję twoich emocji. Na przykład złość powodowała ich frustrację, smutek bezsilność, a na przykład radość przeszkadzała, bo byłeś za głośno. Twoi opiekunowie nie potrafili regulować swoich emocji. Może sami nie mieli z nimi kontaktu, więc hamowali twoje. Mogli sami być zahamowani emocjonalnie i takiego sposobu funkcjonowania nauczyłeś się od nich. Mogli reagować na twoją ekspresję krytykowaniem cię, zawstydzaniem, wyśmiewaniem, umniejszaniem temu, co czujesz. W związku z tym nauczyłeś się, że lepiej emocje zatrzymać w sobie. Może dorastałeś w domu przemocowym, w którym widziałeś nadmierne reakcje emocjonalne. Złość przeradzała się w agresję, smutek w bezsilność, kompletną bierność, a lęk w unikanie. Patrzyłeś na Silne, nieadekwatne do sytuacji reakcje, które zabierały ci poczucie bezpieczeństwa. I to też mogło sprawić, że zacząłeś wypierać swoje emocje. Właśnie z lęku przed utratą kontroli pod wpływem emocji, bo widziałeś, jak to jest stracić kontrolę, co to oznacza. I emocje wydawały ci się zagrażające. I bycie cichym, poważnym, spokojnym dawało poczucie kontroli. Takie funkcjonowanie niesie ze sobą różne problemy. Zahamowanie emocjonalne skutkuje przede wszystkim problemami w relacjach. Nie otwierasz się, nie pokazujesz, jaki jesteś naprawdę, nie mówisz tego, co czujesz. I to nie stwarza warunków do budowania głębokiej i bliskiej relacji. To tylko podłoże dla powierzchownych kontaktów. Inni mogą źle interpretować twoje zachowanie i wycofują się z relacji, bo nie czują się w niej komfortowo. Nie dajesz się poznać. Jesteś sztywny. Brakuje ci spontaniczności, luzu. Sam możesz czuć też dyskomfort w towarzystwie osób, które wyrażają emocje. Nie wiesz, jak na nie reagować, więc wycofujesz się. Prawdopodobnie też starasz się zrozumieć ludzi, ale tak poprzez intelekt, poprzez racjonalizację. Nadmiernie skupiasz się na faktach. Intelektualizujesz, bo to jest łatwiejsze dla ciebie niż poczucie czegoś. I jesteś odbierany jako osoba może nad wyraz dojrzała, stabilna, co kiedyś mogło dawać jakieś korzyści. Takie zachowanie może skutkować tym, że może się zdarzać, że odreagowujesz na innych te zahamowane emocje. Możesz mieć problem z nałogami, z jakim, jakieś zaburzenia somatyczne, bo brak kontaktu z emocjami to jest bierność, apatia. Emocje dają energię do życia, są paliwem, dzięki któremu idziemy dalej, mamy siłę do działania. Każda emocja daje jakąś informację. Dzięki nim poznajesz i lepiej rozumiesz siebie.
Co możesz więc zrobić, aby nawiązać kontakt z tymi emocjami? Pierwszy sposób to prowadzenie dziennika uczuć. Zapisuj sobie sytuacje, które wywołały jakieś um, odczucia w tobie. Zapisuj, jakie emocje się wtedy pojawiły. M- możesz wyjść od tego, co pomyślałeś na temat jakiejś sytuacji. Może tak być ci łatwiej. I na jakie emocje wskazują te myśli. Szukaj też informacji z ciała, bo ono podpowiada ci, co czujesz. To ćwiczenie pomaga rozpoznawać i być uważnym na to, co się w tobie dzieje. Pomaga nazywać emocje. Kolejne ćwiczenie to przyjrzenie się przekonaniom, jakie masz na temat emocji. Dokończ sobie takie zdania. Kiedy wyrażam emocje, to kiedy ktoś wyraża emocje, to gdy jestem zły, gdy jestem smutny, gdy się boję, gdy się cieszę. I w drugą stronę. Gdy ktoś jest zły, gdy ktoś jest smutny, gdy ktoś się boi, albo gdy ktoś jest radosny, co się pojawia w tobie. Następne zadanie polega na przyjrzeniu się reakcjom emocjonalnym w Twoim rodzinnym domu. Jakie emocje wyrażali najczęściej rodzice? Jak to się kończyło? Jakie emocje Ty wyrażałeś? I znowu, co za tym szło? Jakie informacje zwrotne dostawałeś? Przyjrzyj się temu, na co była zgoda w Twoim domu, a na co tej zgody nie było w wyrażaniu uczuć. Jakie emocje, jakie reakcje były dobrze widziane, a jakie nie. Następne ćwiczenie polega na stopniowaniu natężenia emocji, bo możesz mieć tendencję do tego, że albo nie czujesz nic, albo zalewają cię emocje. Zalewają tak bardzo, że wtedy nie potrafisz ich kontrolować i wtedy to źle się kończy. Zapisz sobie każdą trudną dla ciebie emocję na skali, na osi. Na przykład złość na skali od zera do dziesięciu. zero to jest nie czuję złości kompletnie, a dziesięć bardzo silna złość, wściekłość. I określ sobie, co może być pomiędzy tymi krańcami osi.
Jakie stopniowe nasilenie tej emocji może się pojawić? Jak można stopniowo wyrażać też tę złość? Kolejny sposób to wyobrażenie sobie stanu emocjonalnego, w którym jesteś, tak jak takiego napompowanego balona. I kiedy trzymasz w sobie emocje, to wystarczy mały jakiś bodziec, mały nacisk, aby on wybuchł. To jest ta nadmierna reakcja emocjonalna. Ale jak będziesz stopniowo wypuszczał powietrze, stopniowo uwalniał emocje, to daje to poczucie ulgi i przyjemności, wolności emocjonalnej. Pamiętaj, że tłumienie zawsze grozi wybuchem. Albo do wewnątrz, albo na zewnątrz. Poszukaj sposobów na regulację emocji. Jeżeli nie znasz żadnych metod, to odsyłam Cię do moich ćwiczeń Pokonaj stres. Jak radzić sobie ze stresem i trudnymi emocjami. Link do tych ćwiczeń umieszczę w opisie filmu lub w komentarzu. Te metody pomogą Ci radzić sobie z emocjami. Kolejna sprawa to nauka asertywności. Na początku sobie zapisuj, a potem mów to, co czujesz. Nazywaj, co się z tobą dzieje. Jeżeli nie potrafisz nazywać emocji, to opisuj je w taki sposób. Robi mi się gorąco, mam ścisk żołądka, szybko bije mi, mi serce, mam natłok myśli. I ta uważność będzie pomagać Ci stopniowo się z tym oswajać i obserwować, co się dzieje. Żebyś od tego nie uciekał, ale to przeżywał. Wprowadzaj też małe zmiany, aby uczyć się spontaniczności. Nie zawsze trzeba mieć plan. Nie staraj się wszystkiego przewidywać. To tylko rodzi napięcie i lęk. Fajnie może wpływać tutaj na ciebie kontakt z małymi dziećmi. One odbierają świat poprzez czucie. I zabawa z nimi, obserwacja ich może pomóc ci się troszkę otwierać i odblokowywać to twoje wewnętrzne dziecko. Do tego rób to, co porusza cię emocjonalnie w jakiś sposób. Słuchaj jakiejś muzyki, oglądaj filmy, zdjęcia, yy, przedstawienia, czytaj historie ludzi. Yy, Wszystkie te informacje, te historie, które cię poruszają emocjonalnie. Chodzi o to, aby pozwolić sobie na ich przeżywanie. Żeby to poruszyło te zablokowane struny w tobie.
Jeżeli masz osobę też, którą lubisz, której ufasz, to staraj się z taką osobą rozmawiać w bardziej otwarty sposób. Odkrywaj siebie, swoje uczucia, a nie tylko przekazuj informacje. Nie unikaj sytuacji emocjonalnych. Aby przekonać się już w dorosłym życiu, że mogą być one bezpieczne, mogą być przyjemne, uwalniające, a twoje emocje mogą być przyjęte przez drugą osobę. To może dawać ci ogromną ulgę. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy temat, zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś komentarz po sobie i udostępnij ten film dalej. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!